Siemanko moi drodzy, z tej strony Marta, witam was ponownie w Valiant Hearts. Yy... Okej, poprzedni odcinek był trochę przydługi, teraz postaram się streścić maks pół godziny. Skończyliśmy na tym, że goniliśmy za swoim ojcem, wcześniej mieliśmy retrospekcję naszej sanitariuszki. No i zobaczymy, co tam dalej, czy nasz ojciec przeżył, czy nie. Zobaczymy sobie fakty historyczne, życie i śmierć Zeppelina i oszpecone twarze. I dzienniki. Nic nowego. Dobra. Lecimy. Ciemny las. Fajnie wygląda. A, jejku. On nam nie pozwala tam iść, dobra. Okej, mamy naszego psa. Dobra, chodź. Dobra. Znajdźka. Figurka Maryi Dziewicy i łuska. Figurka Maryi z pudełkiem wykonanym z łuski. Kolejny przykład sztuki okopowej. W ramach walki z nudą żołnierze zajmowali się przekształcaniem wszystkiego, co wpadło w ich ręce, w nowe rzeczy. Niewypały, puste łuski i resztki pocisków zmieniały się w przedmioty codziennego użytku i zyskiwały bardziej pokojowe zastosowanie. Okej.
Vas-y. Non, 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 non. Ok. Courage, Nibo. Voilà, c'est bien.
Wow, dobra.
Allez. Allez, courage. Voilà. Courage, Nibo. Voilà, c'est bien. Va mieux. Allez. Allez, courage. Voilà. Courage, Nibo.
Okej.
Albert!
Ich welgerte Asta dabei.
O kurde.
Achtung!
Dobra. Ale ładna jest ta grafika, powiem wam. Podoba mi się w kij. Karl. Fajnie wygląda ten ogień tutaj i ten księżyc w tle, w ogóle kozak. Okej, mamy list. Prawdziwe są, podobno. Reims, czternasty czerwiec, piętnasty rok. Droga Emmo, wycofujemy się. Naszej pozycji nie da się utrzymać. Nie martw się, wciąż jestem zdrów. Oddamy to piękne miasto wrogowi. Mam nadzieję, że w domu wszystko w porządku i że opiekujesz się naszymi rodzicami. Liczę, że więźniowie solidnie dla ciebie pracują. Do zobaczenia wkrótce, wkrótce twój y, Si- Siegfried. Siegfried, dobra. Y, czekajcie, bo... Aha, dobra, tutaj wajcha. Żeby tą drabinę pewnie zsunąć. Ta. Czekajcie. Ty nam przynieś. Ja tutaj będę stała.
Oui, bon chien.
A gdzie nasi bohaterowie tamci? A, to do drzwi była, a nie do drabiny. Dobra, gdzie ja jestem? Serio mam to podnieść? Jak? Czy tutaj coś jest? Można przejść tutaj dalej. Czy tam jest znajdźka? Kurde, co ja wcisnęłam? Nagrywanie, nie to. Kurde. Dobra, przynieś mi to proszę.
Bon chien.
Nie, przyda nam się to do czegoś. Yy, dobra, lecimy dalej. Może nie zginie. O, znajdźka. Lotka. Lotki te zrzucano nad okopami z zepelinów lub samolotów. Z racji dużej prędkości ich ciężkie końce były w stanie przebić niemal wszystko, co stanęło im na drodze, łącznie z hełmami i czaszkami żołnierzy. Oh my god, nie spodziewałabym się, że takie małe y, gówienko było w stanie A, dobra, już czaję. Chyba. Albo i nie. Okej. Jak dla mnie spoko. I teraz wyciągnij go. Okej, lecimy. Mogę tędy? Nie. A, drabina tu jest, okej. Gdzie jest mój ojciec, gadaj? Karl. Co jest? Czekajcie, bo... Dobra. Już wiem, o co chodzi. Musi go pociągnąć dalej. Widzicie, taka mała rzecz, a spowodowała, że się zacięłam. Dobra, ratujemy go. Okej, teraz będzie... O, kurde, zapierdzielało to nieźle. Yy, dobra.
Allez. Voilà. Voilà, c'est Allez, courage.
Ciekawe, czy ten główny boss przeżył, czy nie.
Voilà. Voilà, c'est Allez, courage.
Kurde.
Courage, Nibo. Karl! Papa!
Ale jakoś się udało. A, odleciał sterowcem, pewnie z tamtym kutasem, no.
Allez, Karl.
Nie żyje?
Allez, va.
Nie gadaj, że on nie żyje. Jak ten nasz pies zginie, to się poryczę. Serio. Co się... O kurde. Dobra. Ale dziwnie.
Eee...
Whoa. Shoot. Whoa. Whoa. Hey, whoa.
Ale co by to miało dać?
Go, get out of here.
Czekaj, a dobra. A, wodę zablokować, dobra. Idź tam, a ja spróbuję tą, tą wajchę. Dobra, mamy to. Lecimy dalej. Czy ja mogę? Aha, teraz tym sterujemy.
Whoa. Shoot. Whoa.
Mm.
Allez.
Weź dynamit, może się nie kapnie. Nie kapnął się.
Bon chien.
Ale tam chyba nie ma przejścia. Czy jest przejście? Czekajcie. Masz ten dynamit z powrotem. Dałam mu ten dynamit? Nie dałam mu. Chodź tu. Chodź tu, chodź do mnie.
Allez, oui.
Dałam mu ten dynamit? Nie dałam mu. Chodź tu do mnie. Masz. Dobra. Yy, idź tam do niego.
Oh yeah, that's my boy.
Nie, tu chyba nic... Chyba nic nie mamy raczej tutaj do roboty, chyba że mamy się cofnąć. Ale wątpię. Znajdźka tu jest. Ja się muszę cofnąć do tej znajdźki. O, tu mam znajdźkę jeszcze. Wszystkie znajdźki znajdziemy. Drugie życie zapalnika. Zapalniki pocisków nie zawsze ulegały zniszczeniu i były bardzo poszukiwane przez żołnierzy, gdyż zawierały dużo, duże ilości metalu, który można było wykorzystać do stworzenia pierścionka lub wisiorka. Okej. Czyli żołnierze lubili biżuterię.
Whoa.
Yy, dobra.
Hey, whoa. Go now.
Ja wezmę ten dynamit i się cofnę po znajdźkę.
C'est bien, c'est bien.
Mamy to. Butelka? Yy.
Roztwór dezynfekcyjny. Żołnierze czerpali wodę bezpośrednio z rzek i strumieni, ponieważ jednak niejednokrotnie znajdowały się w niej szczury i gnijące zwłoki. Spożywanie jej groziło poważnym zatruciem. Z tego powodu korzystano z różnorodnych produktów do dezynfekcji. Najskuteczniej jednak było przygotowanie, przygotowywanie wody przed jej wypiciem. Najskuteczniejsze jednak było. Dobra. Okej. Odwróć jego uwagę. Ale to... Kur... I chuj. Może ja go mogę zdzielić tą... Czy ja muszę to od nowa teraz? Nie. Dobrze jest. Spróbuję go ten zdzielić tą chochlą.
Whoa. Get away, boy.
Allez, vas-y.
No i bardzo ładnie. Dobra, lecimy.
Qu'est-ce que tu sens? Oh.
O kurde. Okej, mamy problem. Mianowicie potrzebujemy wajchy. Jedyne co mam to dynamit. Może rzucić w coś, właśnie. Wiesz co, masz? Daj mu ten dynamit. Yy, dobra, idź tutaj. Weź od niego ten dynamit i spróbujemy rzucić w to. Dobra, już wiem. Wiem, gdzie popełniłam błąd.
Shoo,
Do ognia to musi wpaść. Masz to.
Ja myślałam, że te... No w sumie, no tak, zapalnik jakiś potrzebny. Przecież to nie granat, że samo by, by wybuchło.
Give me that, yeah.
Tak, pomyliłam to z granatem. Dobra. Mamy to. Co jest? Znalazłeś coś?
Hey, Walt, don't have it. Go, get out of here.
Wajcha! Dobrze. Masz to. Masz tą wajchę.
Walt, get away, boy.
Oui, bon chien.
Wziąłeś tą wajchę? Wziąłeś. Dobra.
Merci, mon ami.
Dobra. Mam nadzieję, że się dowiemy. W końcu, co z Karlem. No nie, zapalnik jest potrzebny. Kurde, zapominam ciągle. To nie jest granat. Eee. Kurde, ja tam nie dorzucę chyba. No oczywiście, że nie dorzucę. Kurde, ja chyba... Czekajcie. Dobra. Ten dynamit tu, niech sobie... Aha.
Oui, bon chien.
Myślałam, że on, wiecie, spadnie na to, ale to tak nie działa. No to... A, już wiem, o co chodzi, dobra. Leć tu, zapal się, potem tutaj i teraz. Nie, też nie. Kurwa. Dobra. Jeszcze raz. Teraz leć.
Też nie. Dobra. Mam plan. Yy, skoro potrzebny jest zapalnik, skoro ten dynamit musi się zająć ogniem, to musimy to tak rzucić, żeby przeleciał przez ten żagiel. Dobra. Czekajcie, jeszcze raz. No. Zapal się! Nie, to zdąży zgasnąć. No. Dobra. Dobra i mamy to. Jej. Dobra. Bo ja chcę się dowiedzieć, co z Karlem. Czy on przeżył, czy nie przeżył. Dobra, mamy go.
Ça va aller, allez. Émile? Non!
Aha.
Victory had a bittersweet taste for Anna. Karl, seriously wounded, had been sent to a P O W camp. Anna's father had disappeared with Baron von Dorf, and Emil was court-martialed for desertion. Cited for his bravery in Reims, Emil was fortunately pardoned and set free, free to go back to the front.
Z powrotem na front, zajebiście.
February twenty-first, nineteen sixteen. Winter had descended on the front. After joining back up with the army, Emil and Freddie were stationed near Verdun, suffering like many others from the harsh winter. That morning, the arrival of the mail raised spirits, but Marie's letter did not bring good news. In Saint-Mihiel, food was scarce, disease was rife, and the number of dead was growing. Out of this grim news, however, there was one ray of light, a photo of his grandson, Victor, standing on both feet and learning to walk.
Okej, moi drodzy, myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zastanawia mnie, dlaczego pomimo tych mrozów jesteśmy w żonobijce, ale dobra. Także dzięki bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.